Cześć, cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Dzisiaj Was witam w niecodziennej scenerii. Dzisiaj niecodzienny odcinek, troszeczkę spontanicznie nagrywany, bo nawet nie mam mikrofonu, nie wzięliśmy, lecz chcieliśmy Wam pokazać parę rzeczy. Jedno pewne miejsce, gdzie można przyjechać w zimie, które jest bardzo fajne, i oraz fajną restaurację, gdzie można zjeść w pobliżu. Także zapraszam Was na ten odcinek i mam nadzieję, że będzie dla Was bardzo przyjemny. Postanowiliśmy odwiedzić Michałowice. I ośrodek, który znajduje się w Michałowicach, nazywa się Drewniana Róża. Znajduje się na wysokości około 550 metrów i posiada 5-6 apartamentów i 5 domków. Zobaczcie, jaka droga wiedzie do Michałowic. Dlaczego postanowiliśmy się wybrać do Michałowic? Bo jak już wiecie, prowadzimy kanał nie tylko z tematyką holistyczną na temat zdrowia, lecz także chcieliśmy tym kanałem promować nasze przedsięwzięcie, agroturystykę regeneracyjną. No i postanowiliśmy zobaczyć, jak jest w innych miejscach i wytestować rozwiązania, zobaczyć, co jest dobrze, a co można poprawić i w tym miejscu można było takich inspiracji zaczerpnąć. Zobaczcie, jak wygląda na przykład wejście do takiego budynku. Wybraliśmy to miejsce, willę Drewnianą Różę, dlatego że w apartamencie jest kominek, a chcielibyśmy, żeby kiedyś w przyszłości tak samo u nas był kominek i chcieliśmy wytestować to rozwiązanie, jak przebiega w dniu codziennym, jak to się używa, jakie są wskazówki dla użytkowników. Także jednym z walorów był kominek, dlatego siedzimy teraz przy rozgrzanym kominku. Sam teren obiektu jest naprawdę bardzo duży i imponujący. Naprawdę można przyznać, że właściciele włożyli bardzo dużo starań w to, żeby to wszystko to tak wyglądało. Zobaczcie te 5 domków, jak to wszystko prezentuje się w naturze i jaką infrastrukturę stworzyli właściciele, aby sprawić, aby ten pobyt był naprawdę przyjemny. Także zobaczcie, bo naprawdę warto.
Jesteśmy w zimie, więc mamy temperaturę około minus 3, minus 4 stopnie. Wszystko zostało przykryte śnieżną pierzyną, także nie widać, że wokół domków jest staw, a także po środku także jest staw, także naprawdę latem, jesienią, wiosną wygląda to naprawdę fajnie i imponująco. W każdym z domków, z tego co widziałem, chyba także są kominki, lecz tutaj nie jestem pewien. I powiem Wam szczerze, że kilka rozwiązań jest naprawdę fajnych, które chcielibyśmy zastosować u nas, lecz kilka bym sam poprawił. I może podsumuję to wszystko. Na pewno plusami jest to, że śniadanie jest serwowane w postaci koszów. Można spokojnie sprzed drzwi wyciągnąć kosz, tam macie pełen kosz z jedzeniem, jest zupełnie wystarczająco, dzięki czemu można zoptymalizować koszty. Nie jest to szwedzki bufet, tak jak w hotelu, lecz uważam, że jest naprawdę wystarczająco i naprawdę solidna porcja, każdy powinien się tym najeść. Na terenie pensjonatu nie można zjeść obiadu, lecz można sobie zamówić kolację i kolacja jest bodajże też w postaci takiego kosza, gdzie jest po prostu na zimno podawany chleb i dodatki do tego chleba, także tutaj uważam plus i minus. Wszystko zależy, czy lubicie chodzić po knajpach. A jeżeli już mówimy o knajpie lub też restauracji, zobaczcie, gdzie udało nam się zjeść. Jest to restauracja pod nazwą Teatralna 1 i tam zjedliśmy taki trzydaniowy posiłek, z którego składały się zupa krem, Ja wziąłem pierożki z gęsiną i kaczką, a Justyna wzięła tagliatelle z sosem borowikowym plus pomidorami i plus do tego fajny, super fondant czekoladowy. A zobaczcie, co mi najbardziej smakowało.
No i jak Ci smakowało?
Było super, było warto.
Pojadłeś? A co było najlepsze?
Chyba twoja zupa krem z buraków plus do tego czekoladowy fondant, który był zrobiony w punkt i czekoladka wypływała tak, jak powinna wypływać. Jeszcze takie plusy i minusy. Tutaj można powiedzieć, że ten budynek jest z 1927 roku, czyli trzeba się liczyć z plusami i minusami. Plus, że macie charakterystyczny klimat. Minus jest taki, że akustyka budynku jest dosyć mocno słyszalna. To znaczy, że stropy są drewniane, czyli ta osoba, która znajduje się na górze i chodzi, no to słychać ją dosyć mocno. Lecz tak jak mówię, to jest urok domu, nie można zaliczyć tego do wady. Ja na przykład co bym inaczej zrobił, to na przykład umywalka, która posiada bardzo mały blacik, gdzie nie można się pomieścić, czyli na pewno blat bym wydłużył w ten sposób, żeby zrobić to miejsce, żeby można było spokojnie się rozpakować. Na pewno duży plus się należy kuchni, która jest w pełni funkcjonalna, posiada wszystko, na co byście chcieli tutaj przygotować, na potrawy, patelnie, garki, talerze, sztućce, a także całą zestawę. Także tutaj plus za w pełni funkcjonalną kuchnię. Jest także ekspres do kawy i możecie kapsułki ewentualnie dokupywać w recepcji lub też przy śniadaniu dostajecie dodatkowo i przy przyjeździe tak samo. Na pewno plus jest za wygodne łóżko, minus bym tutaj dał za poduszki. Uważam, że poduszki mogłyby być wygodniejsze, lecz także tutaj mówię, kwestia przyzwyczajenia, zależy kto jak śpi. Ja sądzę, że taki pillow menu, czyli taki wybór z poduszek jest naprawdę super opcją, bo pozwala na to, żeby tutaj goście mogli sobie wybrać najbardziej optymalną poduszkę do spania.
Na pewno bardzo fajną opcją jest ta huśtaweczka, którą widzicie za mną. Nieczęsto miałem okazję się na niej kołysać, lecz powiem Wam szczerze, że naprawdę super rzecz i sądzę, że taka rzecz znajdzie u nas miejsce, lecz to będzie raczej w ogrodzie tuż przed apartamentami ogrodowymi, gdzie będziecie mogli w lecie, jesienią, wiosną wyjść i także pohuśtać się, czy to na huśtawce, czy w takim właśnie fajnym koszu. Mam nadzieję, że to znajdzie miejsce też u nas. Cały pensjonat, tudzież ośrodek, resort ma także saunę, saunę suchą i parową. Sauna sucha jest ogrzewana drewnem. Myślę, że jeżeli ja miałbym wybierać, raczej skierowałbym się ku piecowi elektrycznemu, lecz tu mówię, znowu kwestia gustu, plus sauna parowa, także naprawdę zaplecze tutaj mają naprawdę solidne, plus sala bawialna dla dzieci, gdzie dzieci mogą naprawdę sobie dużo rzeczy porobić, a także czytelnia na dole. Także ośrodek posiada bardzo fajnie wyposażoną bazę i naprawdę tu trzeba oddać ukłon właścicielom. A zobaczcie, jak my urozmaicamy nasz pobyt, żeby nasz pobyt był regeneracyjny. Nasz pobyt, żeby składał się z totalnego programu odnowy. Byliśmy na spacerze, wykonaliśmy 20 tysięcy kroków, brodziliśmy w śniegu rano, zaraz po wstaniu, a także chodziliśmy na saunę i chłodziliśmy się w śniegu i mam nadzieję, że tutaj uda się to wrzucić.
Reasumując, cały nasz pobyt mogę zaliczyć do udanych, naprawdę mogę polecić to miejsce. Wiadomo, nie każde miejsce jest bez wad, lecz uważam, że tutaj właściciele dokonali wszelkich starań, aby umożliwić jak najbardziej komfortowy pobyt gościa. Oczywiście jest miejsce do poprawek, lecz tutaj już zostawiam popis dla właścicieli obiektu. Miejsce znajduje się, tak jak wspomniałem, w Michałowicach. Michałowice znajdują się na wysokości 550 do 650 metrów nad poziomem morza, plus za kominek, plus za saunę, plus za olbrzymi fajny teren, plus za parking, gdzie można zaparkować za zamykaną bramą wjazdową i plus za to, że jest bezpośrednie wyjście na szlaki. Także jeżeli szukacie fajnego miejsca w Karkonoszach, w Michałowicach, no to serdecznie Wam polecam Drewnianą Różę i zobaczcie jeszcze kilka ujęć, które nam udało się uchwycić. A ja tym samym żegnam się z Wami i mam nadzieję, że ten niecodzienny odcinek Wam się podobał. Będziemy co jakiś czas testować jakieś inne obiekty, żeby zobaczyć, jakie rozwiązania można wdrożyć lub po prostu zobaczyć, jak gdzie indziej to wszystko wygląda. Dzięki wielkie, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji i zapraszam Was na następny odcinek. Inwestujcie we własne zdrowie, a inwestycją jest także wypoczynek i urlop. Hej!